Jest 5:00 nad ranem. Montujemy na razie film.
No, w sensie ja montuję, Eryk tam jeszcze coś sprawdza.
Ja tutaj pomagam trochę. Trochę się mniej znam. No nieważne. Wcześniej sobie grałem, wbiłem Mateuszowi poziom w gierce, ale to mniejsza.
No, ja tutaj coś montowałem, ale naprawdę już montuję od jakichś 4,5 godziny, jak tutaj widzicie, bo umyłem się i od razu zacząłem montować. Jeszcze mam miniaturę niezrobioną.
O.
Eryk tutaj sprawdza. No i ogólnie
Sprawdzamy moment, bo wpadł mały błąd
mieliśmy taki film, co nie.
z myszką.
Jest, oglądacie teraz taki film, gdzie był Fortnite i graliśmy, Eryk grał na myszce i chcieliśmy pokazać na GoProsie, że
Nie. Że myszka tutaj też...
właśnie tutaj jakby Eryk gra tą myszką.
W sensie, że tutaj miała być takie małe okienko z myszeczką, no.
Takie zamiast kamerki, żeby była myszka po prostu. Tylko że raz nagranie samo z aparatu nam się ucięło, na karcie z kamery nam się coś zgliczowało, coś nam się podwoiło, nie wiemy, o co chodzi i po prostu
Pokazana, nie pykło. No, a na GoProsie myszka się w ogóle nie zgrała z dźwiękami, nie wiadomo o co chodzi. W sensie, jak sobie oglądałem ten film ogólnie z GoProsa, no to były dźwięki, ale na przykład miałem na scrollu, a nie na przycisku.
no się nic nie zgadzało. No
Także no generalnie jest trochę pechowo.
ogólnie na przykład ja tam jak to montowałem, to starałem się, żeby tam nawet jak coś nie grało, bo wiedziałem, że mogą być lekkie obsunięcia, żeby to jakoś wyciąć i to i tak mi zajęło bardzo dużo czasu, a
Ale się ostatecznie coś zgliczowało
efekt finalny był jeszcze gorszy, więc
i generalnie jakiś fragment
się przesunął gdzieś na oś.
filmu się zaczął podwajać i potrajać.
No i nie wiedzieliśmy, o co chodzi.
Czyli no,
Tutaj nawet patrzcie, że my nie przerywaliśmy nagrania na GoProsie, a mamy dwa i myślimy, że ten jest pierwszy, ten jest drugi, ale nic nie wiemy w sumie, bo mógł się później zacząć, później skończyć, coś uciąć i nie wiemy.
a są dwa. Właściwie
Więc jest trochę problematycznie. Ogólnie tak byśmy wiedzieli, tylko że musiałem te pliki przeskalować, bo tak to by się zacinały i musiałem im nadać inną nazwę, więc kompletnie nic nie wiemy.
No i właśnie musimy was przeprosić, bo chcieliśmy, żeby zrobić taki fajny odcinek. Sorry za to, że nie umiem <laughs> mówić o tej godzinie, ale po prostu no
Miał być fajny odcinek, ale nie pykło, no bo po prostu się zaczęło glitchować, a ja nie mam zamiaru drugi raz wygrywać top 1.
i po prostu uznaliśmy, że jeszcze mamy do zrobienia jakąś tam miniaturę, żeby jutro wam rano to wrzucić. Chyba już dzisiaj rano, już za jakieś...
W sensie po prostu jest za
Chcemy też, nie chcemy jakoś bardzo późno chodzić spać, choć już i tak jest o wiele za późno.
No, bo jutro Lewandowski do nas przychodzi. W ogóle jest 8, 10.
No już 10 od 5 godzin.
No.
<laughs>
No generalnie jutro przychodzi do nas Mateusz, także chcielibyśmy być na pewno naprawdę wyspani. No, także generalnie jest trudno. Mnie już chwilami muliło do spania, bo jak sobie tam grałem. Bo to Power Washery to w końcu się nudzi.
No.
Strzelanka, no to też, no to nie jest nie wiadomo jak długo, tak? Misję tam porobiłem, ludzi pozabijałem.
Nie dla was content, widzowie.
No, to.
No i ogólnie dlatego, że nam się pogliczowało, to uznaliśmy, że wywalimy całą myszkę, żeby wam to nie zakłócało, żebyście widzieli cały obraz właśnie.
Tak. Żeby nie było, że kurde macie jakieś nie wiadomo co w lewym górnym rogu, a które i tak się w ogóle nie zgadza, także no wiecie.
No. Jakby, żeby nie było, że tam Eryk tam kogoś strzela, a tak to w ogóle nie ma myszki na
Albo żeby nie było, że albo żeby nie było, że mamy zapętlony film puszczony i że tak naprawdę sobie normalnie gram na klawiaturze, nie?
ręki na myszce, bo były takie sytuacje. No.
No niestety.
Ogólnie musicie nam uwierzyć, że ta myszka tutaj była.
Czekaj, może wejdę na tego, na Fortnite'a i pokażę... Pokażę, że są ustawienia poprzestawione, nie?
A, no może też. Nie tu, Eryk.
Wiem.
No, więc jakby chcieliśmy właśnie tak zrobić, żebyście uwierzyli, ale wyszło to na tyle beznadziejnie, że na przykład kiedy Eryk w jakimś tam momencie dość ważnym dla jego rozgrywki strzelał, a w ogóle na nagraniu ręka nie była na myszka, albo ręka nie była w ogóle na myszce, więc to nam się totalnie nie kleiło i z uwagi na tą późną godzinę, a że jutro też mamy dość napięty plan zdjęciowy, Eryk, tam się <laughs> zrób, to jeszcze musimy się spotkać z Matim właśnie.
Na nagraniu sobie ruszałem scrollem.
I też będzie nas czekać montowanie do którejś w nocy, więc po prostu nieciekawie jest. No.
Także generalnie mamy problem. Pewnie gdyby nie ta myszka, to by ci to mniej zajęło, już byśmy mieli to z głowy i miniaturkę.
Znaczy, gdyby nie ta myszka, to by mi to zajęło już z godzinę, myślę.
To może byśmy już byli w łóżkach. Mniej.
Tak z 2 godziny, myślę, mniej porządne.
Już z miniaturą gotową.
No.
Ale myszka nam się zepsuła.
W sensie nie sama myszka, tylko nagranie. To pokaż, Eryk, tutaj tym, nie tym.
Ale dobra, <clears throat> nie wiem, nieważne.
No my też już zamulamy. R, B, R, B. No, tu.
No, także są.
No i możecie sobie zobaczyć, że tutaj macie na przykład mysz boczny 2, no raczej się, jak się nie ma klawiatury,
To nie ma czegoś takiego jak mysz boczny.
to się nie ma czegoś takiego. Jest na przykład mysz boczny, mysz boczny 2, środkowy, czyli to jest scroll na przykład, tak.
Scroll.
I ogólnie różne inne rzeczy. Więc no tam dalej też jest jakby LPM, PPM, ale to jest normalne raczej.
Ale to jest normalne. No to nieważne.
I tam wszystko mamy raczej pousuwane, bo nam się nie przydawało.
O, sorry.
Więc po prostu musicie nam uwierzyć. Eryk tam sobie grał teraz w inne gry.
No.
Więc po prostu godzina. Mam nadzieję, że wam przemawia do rozumu.
To fotel tak skrzypi.
Tak. Albo nasze mózgi. Ja już nie rozróżniam, więc po prostu...
Także widzowie.
No, my już się chyba będziemy...
O Jezu, ciężko się stoi.
Ja jeszcze dorobię tą miniaturę.
No,
Eryk tam chyba sobie książkę poczyta. Ja też tutaj czytałem, jak mi się renderowało.
no. Ja sobie nie wiem.
No.
Albo ci kolejną misję przejdę.
<laughs> Jak tam chcesz, możesz mi zarobić te 600 tysięcy, <laughs> nie ma sprawy. No.
No i generalnie no, jest ciekawie, jest nieciekawie. Jakbym był może trochę starszy, to bym sobie streamka na Twitchu odpalił.
A no.
Ale no niestety jedna kamera jest w użyciu, a druga kamera jest ładowana, także nie miałbym po co i zresztą chyba niezbyt miałbym z czego.
No. I chyba nawet niezbyt byś mógł, ponieważ na Twitchu to ja nie wiem, czy tam można. Na YouTubie na pewno nie można. Ale jak będziemy starsi, to możecie dać znać, czy chcecie jakieś takie właśnie streamki z Z jakichś dłuższych gierek albo coś takiego.
No, albo w sensie,
Niekoniecznie w nocy, ale ogólnie.
że na przykład któryś z nas wchodzi na Twitcha i odpala sobie streama.
No.
Na przykład, nie wiem, o tym, jak to sobie w Minecrafcie pobudował domek. Albo jak to sobie w Fortnite narzeka na lagi. Bo nie...
Albo pobudował Pałac Kultury.
No.
Choć to akurat do nas niepodobne, bo my gramy na bezbudowania. Zazwyczaj.
Zależy, czasami zależy.
No, ogólnie ja jestem jeszcze, jak mówię, już się powtarzam tyle, ale ja w ogóle nie umiem mówić o takiej późnej godzinie. Sobie zrobię tą miniaturę, powyłączam wszystko i co?
Ej, w sumie trochę szkoda, że widzowie muszą nas widzieć w takim stanie.
No. Więc co, widzowie, brulujemy twarz, do widzenia.
Ale i tak to będzie w kanale. I tak to...
No to co? Do widzenia.
Papa.